Witam serdecznie, tutaj Robert. Jak się macie w tej pracy na etacie? Ostatnio było głośno o tym, że zamknęli kopalnię węgla brunatnego w Turowie, odkrywkową taką, i zwolnili chyba tysiąc pięćset pracowników. Oni gdzieś tam protestowali. Także jak się macie tam na tym etacie? Może być tak, że macie się dobrze, a za chwilę może być tak, że system was wypluje. A system, w którym ja działam, czyli marketing sieciowy, tutaj nie ma zwolnień. Tutaj jedynie może się zdarzyć, że sam odejdziesz, lub może się też zdarzyć oczywiście, że dana firma e, zamknie swoją działalność, ale zawsze będzie można przejść do innej, ponieważ gama jest szeroka i oferta. A jeżeli już nauczysz się raz robić ten biznes, to, to po prostu zawiniesz tylko do innego portu. Także jak się macie to na tym etacie? Jak widać, właśnie możesz dzisiaj mieć pracę, a jutro możesz jej nie mieć. W marketingu sieciowym za raz wykonaną pracę, którą wykonasz powiedzmy w jednym roku, masz przez wiele lat, wiele lat płacę. Nie pracujemy od wypłaty do wypłaty, bo kiedy przestaniesz pracować na etacie, to skończy się na ostatniej twojej wypłacie. A u nas w marketingu sieciowym za raz pracę wykonaną masz płacę wiele lat wypłacaną. I takim wierszykiem zakończę, moi drodzy. Jak się tam macie na tym etacie?